No witam serdecznie. Tu jestem u kolegi na kawie. Kolegi Andrzeja. No i postanowiłem coś nagrać dla was. Takie ptaki są do nabycia. Kolega Andrzej tu robił selekcję. I ile, Andrzejku, ich jest? dwadzieścia do sprzedania?
dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Yy, około dwudziestu pięciu sztuk.
Około dwudziestu pięciu sztuk. Ładne ptaki. Wszystko jaśniutkie, malutkie.
Ten się mój samiec, który pióra
I to co mają, tutaj ma jeden samczyk piórko i tamten jeden. To co mają, hodowca jest w porządku, także nic nie wyrywa, żadnych piór. To co mają, bez wad ukrytych, żadnych.
Miał ciemne.
No ptaki naprawdę godne polecenia. I ptaki latają.
Są to jeszcze mniejsze te samczyki.
Bo pytałem się, to, to mówi, że i teraz można nawet ich zgonić.
Tego zobaczymy.
Ale już nie będziemy robić tutaj próby, bo tu śniegu trochę nawaliło i no ładne ptaszki. Także zachęcam do kupna. Ogony też dosyć jasne są. Z góry wezmę tak.
Tak, tak, tak. Zobacz, zobacz.
Jeszcze tutaj druga, następna tura jest.
Znaczy, wróć.
Bo to nie wszystkie weszły w klatkę, bo nie chcieliśmy po prostu. Dwa są koroniate. Dwie samice, tak Andrzejku?
Tak, dwie samiczki koroniate.
Dwie samiczki koroniate mamy. O tu. Weź Andrzejku to może samiczkę, co? W rękę?
Jasne.
O to, no. O, proszę zobaczyć. Ptaki godne polecenia, no. Malutka, gała duża, łepek. No piękne ptaki. Malutka, ogonek jaśniutki. To chyba z młodych jeszcze.
E, tak, tak, to jest samiczka roczna.
No ładno, ładno. No i taki kolega ma ptaki. Także zachęcam do kupna. Można dzwonić, Andrzejku, numerek podaj telefonu.
Oczywiście. pięćset sześć, siedemset dziewięćdziesiąt sześć, trzysta trzydzieści dziewięć.
No, jeszcze może na koniec, może napiszemy gdzieś, może na drzewie napisz, czy co, ten numer, ja tak strzelę.
E, da się tam? Czekaj.
O, napisz kredo jakoś, czy, czy czym.
O kurde, się sypie.
Kredko tutaj, o, na tym.
Ale nie mam, Boguś, masz coś takiego gdzieś?
No to albo ołówka.
Czekaj.
E, zaznacz, że jeszcze jest e, około trzydziestu sztuk.
Tak?
E, coś jeszcze najprawdopodobniej będzie też jeszcze do sprzedaży, bo to taka już mówię, wiesz, konkretna.
Aha. No kolega, kolega tu mówi, że po prostu jeszcze z trzydziestu tam może jeszcze coś się zmienić, to może sobie ktoś jak się skontaktuje, to się dogadać i po prostu no dobrać, nie, ptaki. Ale gołębie widać, że są zdrowe. Ładne, ładne, naprawdę. Malutkie ptaszki. I tu kolega Wiesław już jedno. To samczyk, Wiesiu?
No tak twierdzi.
No, tu już jednego samczyka już bierze do swojego, do swoich, przemiesza na przemieszanie krwi. Także jeszcze zostanie około trzydziestu sztuk, nie? To będzie z czego wybrać. O ten Wiesiu ładny jest. Tutaj. O ten, o, widzisz?
Który?
O ten z czarno.
Z czarną?
Widzisz? Tak, o ten, o, co, co na niego teraz kameruję tu. Ładną głowę, pie, piękną głowę, piękną głowę ma wręcz.
A, ten, tak?
Zobacz. Ładny, ładny. O, tutaj numer telefonu jest zapisany. Także można dzwonić do kolegi Andrzeja.
A to będzie, co to będzie, samica?
Do kolegi Andrzeja można dzwonić i
Kurwa. To może być samica, ale może być, może być samiec.
ugadać.
E, może się tam nabrać śmiało.
Zaraz.
To już e, te by się lepiej prezentowały, żeby były w klatce, wiesz, tam one są zupełnie inne, wiesz, kurde, nie? A ten jest samiec, ten lepszy.
No to weź zamień część tam wrzuć.
Zobacz, e, od tego popatrz, tego samczyka biały, zobacz.
Który?
Zobacz, potem biały, zobacz.
No ja dla Wieśka go pokazywałem właśnie.
O tam.
On jest, no, on jest, on jest ten, on jest, on ładno, ładno głowę i ogon ma ładny.
Głowa, cudo. No, tylko to. E, to samiczka.
No wygląda, wygląda.
Ale i, ale i gałę jaką on ma, nie?
No.
Piękną.
Samiczka. To jest młody, weź pokaż.
Także ptaki, ptaki godne polecenia.
No, tylko z tego, z tego, z tego samczyka.
No gałę ładną ma.
One wszystkie, wiesz, mają, Boguś, zobacz, wyraziste, to nie są takie, wiesz, kurde, jakieś tam...
To może wrzuć jeszcze tam.
Boguś, czekaj, ja wezmę i wypuszczę tam do gomnika, a nagramy teraz y, tutaj z tej klateczki, dobra?
No to dobra, weź.
No, czekaj chwilę, dobra?
Tylko uważaj, bo dno może, widzisz?
A.
Nie, nie, bo to za dno łap, Andrzej.
No nie, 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 tak, nie tak. Czekaj, a może...
No tutaj jeszcze zostało kolegi. Zaraz otworzę. O. Jeszcze. Jeszcze z tych ptaków będzie coś do, e, do nabycia. Także zapraszam do kontaktu, do kolegi. A gdzie Andrzej poszedł?
Pod pudełko, bo nie chcę, żeby z powrotem rzucał je, wiesz?
No to co, weźmie tamte, wypuści, a, a te by wpuścił, nie?
No ale ja chcę już sobie odebrać, wiesz?
Z powrotem. Aha, sobie.
No.
Który sobie wybierasz?
Ja tą wezmę. Na razie odrzucę. I z tych samczyków, wiesz? Ja widziałem tutaj jednego. On trochę, on taki trochę du- dużawy, ale...
Ale on ładny jest, Wiesław, bo, bo ma ładno, ładne obwody ma on.
To będzie fajny samczyk potem. O to no.
Ten z niebiesko?
Tak.
No.
Ten?
Tak, malutki, no. Ładny, ładny, jeszcze ta grydyczka.
Tak, tak.
On jeszcze lepszy będzie od tamtego, co ty żeś wziął.
Bogdan, ja nikomu nigdy nic nie narzucam, słuchaj. Każdy ma prawo sobie wybrać, tak?
No ładne ptaki, ładne.
Którą pokazał?
Ten o.
Ten?
Samica chyba.
No właśnie, ten.
Chyba będzie samiczka, kurka wodna, te. Nie chcę ci nic, nic <laughs> nie narzucić, wiesz?
No, bo to, bo to tak nie wygląda na...
Samczyka. Samczyk to był taki z, z czarną taki
Pójdź ze trzy tutaj jeszcze.
Trzy?
Może.
ty.
No bo takie ładniejsze wybierz.
Nie ma sprawy. A to Bogdan, on są, wiesz, wszystkie kurwa są fajne, to, tylko wiesz, tak nie ma co ich tutaj.
No.
Aha, ten tutaj z tymi niebieskimi był.
Tego może schować może.
Jeszcze.
Trzymaj, Andrzejku.
Samiec chyba, samiec chyba. Ale to lepiej się...
A tu są są koroniata, wylotka jest.
Tak, fajne są.
Koroniata, jedna wylotka. O. Ładna samiczka.
To jest też samiczka?
Koroniata. Ale jaka wygięta ona. Ty. O kurde, patrz.
No, no, no.
Jak te łabędzie, co, co, nie?
Taką, taką ma budowę.
Ale jak się wygina. No wygina się, ty, mało nie pulsuje.
Mhm.
<laughs> Zobacz, nie? Ja pierniczę.
Ale patrz jaki łeb.
No łeb ma ładny, ładny. Ładna samiczka, jaka wygięta. Ale zobacz, ty, no. Wygięta pięknie jest. To stara samica?
Z W trzyletnia chyba.
Trzyletnia.
Tak, trzyletnia.
Ale pięknie, mało nie pulsuje to szyją, no. Wygięcie ładne.
Głowa fajna przede wszystkim, nie?
Tak, z głowy jest piękna, ale jaka wygięta, no.
Ale to to będzie samiec.
E, tak, ten tak. Proszę, bo chcesz coś? Coś pokażę zresztą na, naj, najładniejszą chyba z tych samiczek, wiesz? Wiesz, to wszystko w ręcach wyciągane, to wiadomo jak to wygląda, no wiesz, one są w szoku.
Jak cenowo oni?
To widzisz, jak?
Od stu, od stu ilu?
Od sztuka ile kosztuje?
No to w przedziale.
Od stówy wzwyż, tak.
Od stówy, od stówy wzwyż, nie? Takie ptaki kolega Andrzej tu ma ładne.
Ej, weź go puszczoną? Czy...
Tego dugomnika?
No.
Tak, a co, tego też puścić?
No, bo on widzisz, jedną stronę ma ładną, a drugą już...
Nie potrafię.
No ja rozumiem.
Mogę, jak chcesz, mogę namalować delikatnie. Idę po, wiesz, tak jak potrafią, widziałeś jak gały kręcą na nich, kurde, nie? Tak akurat, tak mi się, tak akurat ja nie potrafię tego robić, wiesz?
Zatuszować.
Tu jest, jeszcze raz pokażę numer telefonu.
Do kolegi można dzwonić, ugadać się. Czy kolega podrzuci do Grajewa, czy jak. Na rynek.
Żeby miał.
Tu jest też kolega wyjął samczyka. Też piękną głowę ma. Ładny. No wszystkie, jak jeden w jeden praktycznie, no. O. Tak, tak. On jest, on jest ciut taki większy, ale głowę też ma ładną, nie?
Tak, on troszeczkę jest większy, wiesz, ale gdyby miał Boguś większy obwód, to byłby ciemniejszy, to byłby perfekto, kurde.
Tak.
No ale coś za coś jest tutaj, to wszystko...
No tak.
Już, już sobie. Już nie będzie sam.
To wpuścił.
Mhm.
No też obwody ma, no. No, no wszystkie, jak, praktycznie jak jeden w jednym, może się różnić tylko wielkością i...
Tak. Już wiesz, ciasno się po prostu robi, dlatego...
No. To nic. To wiesz, jak już jedzie?
Nie, nie, nie wiem co. Tak grzeje. No ta Boguś, gdyby, słyszysz?
A tu samczyk jeszcze.
Tutaj są jeszcze chyba dwa samczyki chyba, wiesz?
No, ten będzie ładny też samiec.
No, no, wiesz, one mają bardzo małe główki, nie?
Ale ta to pięknie wygięta, wyprofilowana.
No, po niej są młode, kurczę, fajne.
No, zapraszamy do dzwonienia do kolegi Andrzeja. No i pozdrawiamy.